Witam serdecznie wszystkie ryby, słoneczne, księżycowe, ascendentalne. Zapraszam Was do wysłuchania prognozy astrologicznej na kwiecień 2022 roku. Co Wam sprzyja, drogie rybki? Miesiąc jest dla Was wspaniały. Już 5 kwietnia Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do Waszego znaku. Później 15 Mars, planeta energii, planeta działania, również wchodzi do Waszego znaku. Ten miesiąc jest Wasz, pełen miłości, pełen energii, pełen pasji. Możecie realizować swoje plany, dążyć do spełnienia własnych marzeń. Już 11 Merkury, planeta komunikacji, kontaktów, handlu, interesu, wchodzi do byka, ustawiając się w korzystnym sekstylu do Waszego znaku. Później 20 Słońce, więc również wchodzi do byka, ustawiając się również w korzystnym aspekcie do Waszego znaku. Tutaj mocno komunikacja, która może przynieść Wam przyjemność, poprawić Waszą sytuację finansową, kontakty, krótkie podróże. Tutaj naprawdę miesiąc jest cudowny dla Was. Zacznijmy od początku. Już 1 kwietnia odbywa się nów księżyca w znaku Barana, czyli można powiedzieć, że za Wami, tak? Czyli powiedziałabym, nów jest dobry na rozpoczynanie, tak? Ale w Waszym przypadku co ja mówię? Nów księżyca w znaku Barana odbywa się tutaj przed Wami, więc dotyczy u Was pieniędzy zarabianych przez Was. Powiedziałabym tak. Nów jest dobry na rozpoczynanie różnych przedsięwzięć finansowych, tak? Nowe sposoby zarabiania pieniędzy. Nowa aktywność. Bardzo mocno stawiacie na siebie. Tutaj powiedziałabym, że pewien rodzaj jakiejś własnej działalności. Ja tutaj jestem sobie sterem i okrętem. 5 kwiecień. Trudny dzień, ponieważ Mars łączy się z Saturnem w znaku Wodnika. Mars, planeta energii, planeta działania, który w Wodniku chce być niezależny, nie chce być ograniczany, spotyka się z Saturnem, planetą ograniczeń. To wszystko dzieje się gdzieś w waszym wnętrzu. Tutaj chcielibyście być niezależni. Tutaj myślicie o czymś, coś planujecie, poczujecie mocne ograniczenie. Pamiętajcie, ten piąty jest taki, że dalej nie można ruszyć. Być może psychiczna jakaś blokada w waszym przypadku, tak? Wy jesteście ryby, bardzo wrażliwe, bardzo delikatne, więc tutaj ta energia może was Bardzo mocno możecie ją odczuć, ale pamiętajcie, to tylko czwarty, piąty, szósty, trzeba przeczekać, nie forsować nic na siłę, nie dążyć na siłę do realizacji czegoś, przeczekać i wszystko się wyjaśni. Tym bardziej, że już 5 kwietnia, czyli w ten sam dzień, Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, wchodzi do ryb, czyli do waszego znaku. Wenus w waszym znaku czuje się cudownie, wspaniale. Jest nastawiona na miłość, na sztukę, na pomaganie innym. No tutaj może się realizować, jest pełna miłości, empatii, więc będzie Was tutaj wspomagała. Później 11 kwietnia Merkury, planeta komunikacji, biznesu, współpracy, handlu, wchodzi do znaku byka i ustawia się w korzystnym aspekcie do waszego znaku. Uaktywniając u was komunikację, czyli będziecie rozmawiali z innymi, szkolili się, nowe warsztaty, szkolenia, które mogą przynieść wam korzyści finansowe, tak? I 12 kwietnia cudowne, wspaniałe połączenie. Jowisz, planeta szczęścia, planeta ekspansji, rozwoju, który jest w waszym znaku, który czuje się tam bardzo dobrze, bo jest starym władcą, łączy się z Neptunem, planetą miłości, planetą duchowości, planetą chęci niesienia pomocy innym. No tutaj wspaniały dla was czas, drogie ryby. No, tu jest spełnianie marzeń, to są dni, kiedy realizujecie swoje marzenia, następuje cudowny dla was czas. Później 15 kwietnia również Mars wchodzi do waszego znaku. Energia, działanie, pójście do przodu. Mars w rybach realizuje się robiąc coś dla innych, oddając się sztuce, miłości, pomaganiu innym ludziom. Więc jakby jest wszystko w waszej energii, drogie ryby. 16 kwietnia odbywa się pełnia księżyca w znaku wagi. U was dotyczy to pieniędzy od innych i pieniędzy zarabianych przez was. Nie ma takich bezpośrednich aspektów do waszego znaku, ale pełnia jest często czasem zakończeń, tak? Być może będziecie chcieli coś zakończyć, żeby zacząć zarabiać samodzielnie, bo tutaj Słońce jest w waszym drugim domu, czyli pieniądze zarabiane przeze mnie. Energetyka mocno na to nastawiona. 18 kwietnia jest ciekawym dniem, ponieważ Merkury, planeta komunikacji, kontaktów, handlu, interesu, łączy się z Uranem, planetą rewolucji i nieprzewidywalności w znaku byka. Więc tutaj nowe współprace, nowe umowy, być może pojedziecie na jakiś kurs, zrobicie jakieś uprawnienia, które dadzą Wam nowe możliwości współpracy, zarabiania pieniędzy. To wszystko jest w sekstylu, w bardzo korzystnym aspekcie do Waszego znaku.
Również Wenus, która jest w waszym znaku, jest do tego w sekstylu Jowisz, Neptun, więc tutaj wszystkie planety są po waszej stronie. Jedyny mankament tego dnia to jest trudny aspekt między Słońcem a Plutonem. Czyli możecie sobie uzmysłowić, że no trzeba będzie tutaj coś zostawić, żeby iść w inną stronę, tak? Zrezygnować z czegoś, co być może planowaliście wspólnie z przyjaciółmi czy w jakiejś grupie ludzi, że jednak tutaj bardziej chcecie postawić na siebie, na swoją samodzielność, wykreować coś, czy dążyć do czegoś, co jest waszym marzeniem. To jest jedyna trudność. Później 20 Słońce jeszcze wchodzi do znaku byka, tak? Czyli to, czego ja chcę, czego ja pragnę, ustawia się w korzystnym aspekcie do waszego znaku, uaktywnia, wzmacnia jeszcze tego Merkurego, który tam jest, czyli nowe kontakty, szkolenia, kursy, jakaś nauka, jakieś wyjazdy, które mogą przynieść pieniądze, tak? I jeszcze są przyjemne oprócz tego. Czyli będziecie czerpali z tego radość, przyjemność, zadowolenie. Później 27 kolejny cudowny, szczęśliwy aspekt, bo Wenus, planeta miłości, pieniędzy, przyjemności, która jest w waszym znaku, w waszej energii, czyli pomaga wam realizować wasze marzenia, łączy się z Neptunem. Neptun jest waszą planetą, jest w waszym znaku, pomaga wam dążyć do waszych marzeń, do waszych ideałów, skierować się w stronę miłości, w stronę humanitaryzmu, w stronę sztuki. To jest połączenie, które przynosi duże szczęście. Wenus jest małe szczęście, Jowisz duże, więc jakby tutaj naprawdę wykorzystujcie energię, nie bójcie się marzyć, drogie ryby, bo to jest taki czas, kiedy wszystkie wasze marzenia mogą się zrealizować. Później 29 kwietnia Pluton wchodzi w ruch wsteczny, aż do 8 października będzie w ruchu wstecznym. Pluton, wchodząc w ruch wsteczny, daje nam czas. Tutaj Pluton mówi, co trzeba zostawić, tak? Co nas w jakiś sposób ogranicza. Tak jak mówię, tutaj u Ciebie być może dacie czas, żeby się zastanowić, czy ja chcę realizować ten projekt wspólnie z tymi ludźmi, czy rzeczywiście to, o czym myślałem, to jest moje marzenie, czy to mi da taką niezależność. Tutaj wykorzystaj ten czas, żeby się nad tym zastanowić. I koniec miesiąca, bomba.
30 kwietnia. Po pierwsze, nów Księżyca w znaku Byka, czyli drugi nów w tym roku astrologicznym i w tym miesiącu. Słońce łączy się z Księżycem, właściwie Księżyc łączy się ze Słońcem w znaku Byka, z częściowym zaćmieniem Słońca. Co to znaczy? Że tutaj mogą się dziać sprawy przeznaczeniowe. U Ciebie dotyczy to Twojego najbliższego otoczenia, również Twojego rodzeństwa, komunikacji. Komunikacji, która może Ci przynieść radość, przyjemność i dobre pieniądze. Kontakty, kursy, szkolenia. Ten nów jest bardzo dobry na rozpoczynanie nowej współpracy. Jest w sekstylu do Twojego znaku. Czyli jakby ten drugi nów jest dla Ciebie bardzo dobry. Podczas tego dnia, tak jak mówiłam, bardzo dobrze jest zaczynać nowe przedsięwzięcia. Dobry czas dla Was, ryby, na sprawy ezoteryczne, magię, tworzenie talizmanów, które przyniosą, mogą naenergetyzować człowieka, chronić, przynieść pieniądze. W tym dniu również Merkury wchodzi do znaku Bliźniąt, czyli nasze myślenie jest bardzo aktywne. Merkury w znaku Bliźniąt jest w swoim znaku, w wywyższeniu, czyli on działa, on całkowicie może swoją energię realizować. Czyli tutaj dużo kontaktów, dużo jakby zaczniecie myśleć też o sprawach rodzinnych, sprawach domu, tak? Więc naprawdę, drogie ryby, powiem szczerze, miesiąc cudowny. Miesiąc cudowny na wdrożenie w życie waszych planów, waszych marzeń. Po prostu pobudźcie swoją wyobraźnię, puśćcie wodze fantazji, kreujcie swoją rzeczywistość. Pamiętajcie, że to też tak jest. To, o czym dzisiaj myślimy, jutro może się zrealizować. Ma to szansę, tak? Czy ja widzę szklankę do połowy pustą, czy szklankę do połowy pełną? Co ja myślę o danej sytuacji? Więc ja ze swojej strony mogę Wam życzyć tylko radości życia, cieszenia się wiosną, cieszenia się tym, że świat budzi się do życia i uwierzcie w swoje szczęście, że życie jest piękne. Pozdrawiam Was serdecznie. Do zobaczenia.